Ejo, ejo, kolejny epizod numer 4. Skończyła nam się kreatyna. Mianowicie ta, przyszła nowa. Opening. Otwieramy to. Jest i ona. Cudowna kreatyna do Olimpu. Protip dla was, robicie sobie takie coś, przycinacie to na pół, robicie sobie taką dziurkę i odkładacie sobie, no i pizda, no, chciałem wam coś mądrego pokazać. No i tyle by z tego było, ale dobra. No smak to ma okropny, ale w porównaniu do innych naturalnych kreatyn to aż tak bardzo nie wygina jak tamte. Witam w mojej kuchni. Dziś pancake'i. Jeden twaróg, klasycznie. Piątka oliwy. Dobra, zrobione. Dosypujemy cynamonu. Oj tak. Nie wjeżdża biała dama. No bo jeszcze trochę. Kurwa mać. Nie udało się. Szpitalne śniadanie, wlatuje jajówa i skyr z białkiem plus pół grachamki. Okej, next meal mamy tutaj sobie ziemniaki, jakoś 400 gram, kotlety sojowe, trochę buraczków, ogórek i kapusta. No i mamy zajebiste węglowodany, białko, dużo błonnika. Dobra, montuję się tutaj dla was nowy materiał. Zaraz wdupcamy te dwa rogale. Aż mnie zęby bolą, jak sobie pomyślę, że muszę to wszystko zmielić. Pijemy do tego 300 wody. No i co? I tyle. I pokażę wam, znowu zostałem niesłusznie ukarany na lolu. Nie mogę grać rankedów. Muszę zagrać jeszcze 3 blind picki, żeby to ze mnie zeszło. No, trening zaczynamy od lat pull down na tej maszynie. Skupiamy się tutaj głównie na tym, aby nasz umysł myślał o plecach i staramy się cały ciężar ciągnąć tylko i wyłącznie plecami, nie myśląc o tym, żeby pchać to bicepsem lub inną partią mięśniową, tylko skupiamy się o tym, że nasze plecy mają to przyciągnąć do swojego ciała. Wykonujemy tutaj 4 lub 5 serii po 10 razy. Ja zaczynam osobiście na 50 kg, kończę na 70 i każdą kolejną serię progresuję 4, 5, 6 kg zależnie od maszyny. I cały czas skupiam się na tym, że plecy to ciągnęły, a nie żadne inne mięśnie. I naprawdę super to wchodzi, jeśli się skupicie na plecach, żeby to ciągnęły.
Następnie przechodzimy do maszyny, która się nazywa maszyna do wiosłowania siedząc. Śmieszna nazwa. No, tutaj już trochę mniejszy ciężar, też skupiamy się na tym, żeby przyciągnąć ciężar do naszych pleców. Nie ciągnąć tego przed ramieniem, ani niczym innym. Przy tej maszynie strasznie bolą mnie żebra, kiedy opieram się o tą poduszkę, przez co też jest mi niekomfortowo, więc robię tutaj 4-3 serie, też po 10 razy na podobnych kilogramach jak w poprzednim. Zajebiście to wchodzi również. Na tutaj myślę wszystkim dobrze znane ćwiczenie, wiosłowanie królowa. Super to wchodzi, musimy pamiętać i musimy myśleć o tym, żeby ciągnąć nasz ciężar plecami, ale też żeby nie angażować jakoś odcinka lędźwiowego, żeby sobie nie zrobić krzywdy przy tym ćwiczeniu, pamiętać o odpowiednim pochyleniu. No i o tym, że sztanga musi iść przy naszym udzie równomiernie, nie odchylona do przodu i wtedy uzyskamy najlepszą pompę, jeśli będziemy myśleć o tym, żeby ciągnąć ciężar plecami. No i przede wszystkim da nam to zajebiste efekty w przyszłości, jeśli będziemy to wykonywać regularnie. Kolejne ćwiczenie, tak jak w poprzednich, tylko i wyłącznie trzeba się skupić na tym, żeby ciągnąć to plecami, nie ciągnąć tego bickiem, trickiem, ani przedramieniem. Musimy pamiętać o tym, żeby cały ciężar, który jest na wyciągu, ciągnąć swoimi plecami do tyłu, lekko się odchylając przy tym. Nie wiem, czy to dobra technika, czy nie, ja tak to robię, zajebiście mi to wchodzi, więc myślę, że jest ok. No, robimy 5 serii po 8-10 powtórzeń na kilogramach od 50 do 55, akurat w tym wypadku. Wyciąg na uchwycie wąskim, na dwie dłonie. No dziwnie, jakby ktoś robił na jednej dłoni, nie?
Зубы проведет, а лень шагнется.
No jak tutaj widać, fajnie się spompowały plecy, ale musimy pracować nad tym, żeby nie było nam widać tych żeber, więc musimy tutaj przybrać dużo masy i zwiększyć objętość pleców. Nie są one jakieś super, no ale też nie jest źle. Na pewno musimy nad nimi popracować. No, witam was, moi mili. Ogólnie trening pleców nie jest taki łatwy, jakby mogło się wydawać, bo według mnie to jest głównie tylko i wyłącznie trening umysłu. Zważając na to, że musisz się tak skupić, aby nie robić czegoś swoimi, kurwa, rękoma, nie wiem, barkami, cycami, tylko żeby robić to plecami, że tak naprawdę wymaga takiego skupienia, że to jest bardzo specyficzny trening. Napierdalamy teraz 3 pancake'i, żeby dobić kalorie, żeby dobić wszystko, co jest nam potrzebne. Jest wpół do pierwszej. Tak sobie myślę, że zajebiście mi się dzisiaj ćwiczyło. I może jak widzieliście wcześniej, albo widzicie później, bo nie wiem, kiedy to wrzucę, przestanie mi w końcu tak widać żebra, to moje boczki to zakryją, ale jest syta. MassWeeku znowu bez podsumowania. Stwierdziłem, że będę to robił co dwa, więc następnym dopiero będzie podsumowanie wagi i podsumowanie kaloryczne. Od poniedziałku jak wjeżdżamy na 3600 kalorii, no i będzie ciężko, bo już ciężko mi się dobija te 3300. I tyle, nie? No i żegnam was w tym jakże pięknym kadrze, w tym jakże głupim kadrze i życzę wam wszystkiego dobrego. Widzimy się za tydzień, albo i nawet wcześniej.
No dzisiaj, moi mili, trochę to krócej, ale przede wszystkim zwięźle jakościowo. Mam nadzieję, że wam się podobało. No nie miałem wam za bardzo co nagrać więcej o tych plecach, no tak naprawdę nie ma dużo ćwiczeń, jakimi możesz ćwiczyć swoje plecy. Postaram się, aby w przyszłym tygodniu materiał był dłuższy. No i tyle, nie? Do zobaczenia.